To co, wszyscy gotowi? Ja już tutaj mam przygotowane narzędzie pracy. No i uwaga, pierwsze rundy są proste, tego chyba nie muszę mówić, e, ponieważ nie obowiązuje nas jeszcze zasada, która już przy kolejnej rundzie się pojawi. Nie mamy tutaj żadnych tego, tego typu e, ograniczeń. Wiemy, że chodzi o czteroliterowe słowo z drugą literką U, ostatnią A, e, ale pozostałe dwie literki, które musimy tutaj wstawić, e, są dowolne. Przy kolejnej rundzie pojawi się zasada... Halo, halo, dobry wieczór. Halo, halo.
Halo?
Witam pana. Jakie to będzie słowo?
Dobry wieczór.
Witam. Jaka jest odpowiedź?
Lupa.
Jak? Proszę powtórzyć.
Lupa.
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 I to jest bardzo dobra propozycja. E, gratuluję panu serdecznie. Wygrywa pan w tym momencie pięćdziesiąt złotych, a my przechodzimy do kolejnej rundy. Już tłumaczę, o co chodzi, ale jeszcze zanim wytłumaczę, chciałabym przypomnieć, jak trafiasz się tutaj do studia, wyraźnie podajemy swoją odpowiedź. Dlaczego? Bo przy tej zagadce każda literka jest ważna, więc jak coś tam sobie bąkniemy pod nosem, no to może się zdarzyć, że nie dosłyszę albo źle zrozumiem, no i byłoby szkoda, gdyby, gdybym nie mogła za kolejne słowo oddać pieniędzy. Dlatego głośno, wyraźnie, zdecydowanie podajemy swoją odpowiedź. Nie ma się co wstydzić, bo tutaj wygrywacie pieniądze. I czego szukamy? Również czteroliterowego słowa z drugą literką, ostatnią A, ale, tak jak mówiłam, pojawia się zasada, mianowicie na pierwszym i na trzecim miejscu nie powtarzamy literek, które już pojawiły się powyżej, czyli na pierwszym miejscu odpadła nam literka L, a na miejscu trzecim literka P. Kto mimo to już ma słowo, być może są wśród Was osoby, które miały jakieś słowo na myśli, nie wybrały numeru telefonu, być może to słowo nie zostało jeszcze przyblokowane. Sprawdźcie, bo jeżeli wszystko się zgadza, kolejne pięćdziesiąt złotych może powędrować właśnie w Twoje ręce. Zobaczcie, ile rund przed nami. No, słuchajcie, możecie tutaj w programie wygrywać tyle razy, ile macie na to ochotę, więc jeżeli jesteście pomysłowi, jeżeli potraficie układać kolejne słowa, to będzie sobie można z każdą kolejną rundą sporo pieniędzy uskładać. No, wszystko zależy od waszej wiedzy, no i oczywiście od refleksu, bo tutaj chodzi o to, żeby jak najszybciej poradzić sobie z kolejnym pomysłem, zanim ktoś inny wpadnie również na odpowiednie słowo. Dwie drogi do studia, gwiazdka siedem trzy jeden zero z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta dziesięć. Kto już ma pomysł? Pierwsze słowo to lupa. E, bardzo dobra propozycja. Jakie będzie drugie słowo? Jak szybko je usłyszę? No, mam nadzieję, że już ktoś z Was ma na myśli to słowo i w tym momencie wybiera numer telefonu. Pamiętajcie tylko, że zanim wybierzemy numer, upewniamy się, czy na pewno słowo pasuje. No, przy okazji tej drugiej rundy myślę, że em, nie będzie problemu z szybkim sprawdzeniem, czy literki się nie powtarzają, ponieważ po jednej literce wykluczyliśmy e, w każdym polu. No, ale przy każdej kolejnej rundzie coraz więcej tych literek będzie odpadać. Halo, halo? Dobry wieczór.
Halo?
Witam panią serdecznie. I jakie to będzie słowo?
Y, Suma.
Suma. I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję. pięćdziesiąt złotych dla pani. Suma, zobaczcie, pasuje. Suma. No a my przechodzimy do trzeciej rundy. Jak wygląda sytuacja w tym momencie? Spójrzmy. No, na pierwszym miejscu nie możemy wykorzystać literki L oraz S, a na miejscu trzecim odpadło nam P oraz M. Po dwie literki już wykluczone, więc mam nadzieję, że jesteście czujni i sprawdzacie każdą literkę, poszukując tego kolejnego słowa. Przyjrzyjmy się uważnie. Lupa i suma. Jakie może być kolejne słowo? Myślę, że jeszcze, że jeszcze jest prosto, że przy tej trzeciej rundzie no jeszcze nam tutaj nie skomplikowało za bardzo um, sytuacji. Przy kolejnych rundach może być trudniej, ale przy tej trzeciej no, liczę na to, że uda nam się ją rozwiązać równie szybko jak e, poprzednie dwie. Pamiętajcie tylko, jakie literki wykluczyliśmy. L, S, od takich literek już nie może się zaczynać nasze słowo, a literka P i M nie może się pojawić na trzecim miejscu. Jeżeli już masz kolejne słowo, nie czekaj, aż ktoś inny wpadnie na podobne słowo albo na takie samo. Szybciutko wybierz numer telefonu, jeżeli chcesz wygrać kolejne pięćdziesiąt złotych. Gwiazdka siedem trzy jeden zero to z telefonów komórkowych, a ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta dziesięć. Cztery litery. Druga literka to U, a ostatnia A. Jakie będzie to trzecie słowo? Czy ktoś już wie? Pamiętajcie, że jak wpadniemy na jakieś słowo, no owszem, refleks się liczy, żeby nie dać się tutaj wyprzedzić, ale i ważne jest to, żeby wykorzystać to słowo, póki jest aktualne. Bo w przypadku tej zagadki to nie jest tak, że wpadniemy na jakieś słowo i ono przy każdej kolejnej rundzie będzie mogło być wpisane. Ono może stracić znaczenie w momencie, kiedy ktoś inny być może nawet nie poda tego samego słowa, jakieś inne, ale wykluczy nam literkę. Dobrze, słuchajcie, ja mam taki pomysł. Sporo rund przed nami, kolejne zagadki też czekają, dlatego zróbmy tak, ograniczmy czas, żeby was trochę zmobilizować. Jedna minuta. Myślę, że ktoś z was zna to trzecie słowo, no to minuta na trafienie tutaj do studia i podanie mi e, odpowiedzi. Jeżeli masz pomysł, to to jest czas na trafienie do studia. Kto najszybszy, kto w tym momencie już ma pomysł i wybiera numer telefonu, powinien już za moment cieszyć się wygraną. Kolejne pięćdziesiąt złotych do zabrania, a czasu coraz mniej. Zegar tyka. Kto zdąży?
No, nie ma tu co zwlekać, dlatego reżyserka postanowiła ten czas odrobinę nam ograniczyć i słusznie. Dzięki temu szybciej będziemy rozwiązywać te rundy. No, ale czasu coraz mniej. Kto ma to słowo? Lupa suma. Dwie pierwsze propozycje. Jaka będzie ta trzecia? Jakie literki da się tutaj wpasować tak, żeby nie kolidowały z tymi, które pojawiły się powyżej, no a tym samym, żeby utworzyły słowo. Kto wie? I halo, halo. Dobry wieczór, witam pana.
Halo? Halo, dzień dobry.
E, panią, tak? <laughs> Witam.
Tak.
Jakie będzie słowo?
Kula.
Kula. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Gratuluję. pięćdziesiąt złotych e, dla pani. Kula, no oczywiście, że tak, zobaczcie. E, świetnie literki się wpasowały, a my tym sposobem przechodzimy do czwartej rundy. No i widzę, że pani nam tutaj wykluczyła z zagadki literkę L na trzecim miejscu, więc tym samym literka L zupełnie odpada z naszej zabawy. No, widzicie, jak to jest. Warto śpieszyć się ze swoim słowem, póki jeszcze jest aktualne, bo może być tak, że niektóre literki zupełnie odpadną nam z naszej zabawy i tym trudniej będzie to kolejne słowo ułożyć. Czwarta runda przed nami. Na pierwszym miejscu też tutaj pani w tym słowie wykluczyła nam bardzo popularną literkę, literkę, która jednak często pojawia się w słowach w języku polskim, litera K. No, zobaczymy, jak poradzicie sobie z tą czwartą rundą. Ja przypominam jeszcze, mam nadzieję, że przyglądacie się uważnie tablicy, ale jeszcze powtórzę, żeby wszystko było jasne. Na pierwszym miejscu nie możemy już wykorzystać litery L, S oraz K, a na miejscu trzecim odpadło nam P, M oraz L. Kto potrafi wstawić tutaj kolejne słowo? No i kto potrafi to zrobić w szybkim tempie? No i proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Halo?
Witam, jakie to będzie słowo?
Kuna.
Nie może być, nie może być kuna, bo literka K już się pojawiła. Słuchajcie, ja mówiłam o tym, że litera K dosyć popularna w języku polskim i niestety wiele osób, które pewnie miały na myśli słowo zaczynające się od tej literki, no muszą spróbować poszukać innego słowa. Warto, warto, dopóki nie ma tutaj kolejnego słowa, każdy z Was może je podać, a ja jeszcze raz przypomnę, o co chodzi w zagadce, żeby nikt z Was nie miał wątpliwości, bo pan niestety trafił tutaj do studia, ale podał błędną odpowiedź, dlatego jeszcze raz e, informuję, szukamy czteroliterowych słów z drugą literką U, ostatnią A, ale w pierwszej i trzeciej kolumnie nie powtarzamy literek, które pojawiły się powyżej, czyli na pierwszym miejscu na pewno nie możemy już wykorzystać litery L, S, K, a na trzecim miejscu odpadło nam P, M oraz L. Czy to jest jasne? Mam nadzieję, że tak, że nawet osoby, które w tym momencie dopiero dołączyły do wspólnej zabawy, wiedzą już, o co chodzi. No a ja czekam na kolejnego zwycięzcę i wiecie co? Zróbmy małą dogrywkę wobec tego.
Minuta. Poprzednim razem pomogło, zmieściliśmy się w czasie, więc widzę, widzę, że dzisiaj przed telewizorami osoby, które no, lubią być troszeczkę mobilizowane. Czasem to tak jest, że ktoś ma pomysł, ale potrzebuje e, takiego e, niewielkiego bodźca, żeby jednak podjąć tę decyzję, wybrać numer telefonu i powalczyć e, o kolejne pieniądze. pięćdziesiąt złotych do wygrania, ale zostało czterdzieści kilka sekund. Dwie drogi do studia. Gwiazdka siedem trzy jeden zero z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta dziesięć. Uwaga! Kto ma pomysł? Kto ma słowo? Tylko pamiętajcie, sprawdzajcie swoje słowa, bo już kiedy po trzy literki odpadły w każdej kolumnie, jest trudniej. Powtarzam, dlatego że usłyszałam błędną propozycję, słowo kuna. No niestety literka K już jest zablokowana na pierwszym miejscu. Kto ma pomysł?